Hej, siemanko. Nagrywam wam nowe wideo z nowego miejsca, bo właśnie dzisiaj przybyłam do nowego miejsca. Jest bardzo duże, nie pomieszczenie, duży dom, let's say. Będzie tutaj centrum, w sumie już jest, ale to zależy od sezonu, centrum jogi. Jest wow, jest super. Ja będę się teraz zajmować przygotowywaniem posiłków, tak? Jesteśmy tu w trzy osoby. Na razie jestem jedyną kobietą tutaj. Jeszcze jeden pan dojedzie, właściciel. Także no, tu jest moje centrum dowodzenia, kuchnia. <laughs> Właśnie wróciliśmy z zakupów. Tu jest taki salon, gdzie też jeden z panów pracuje nad super projektem rozwojowym. Tu jest mój pokoik. Taki tam jest jeszcze jeden pokój dla wolontariuszy. Tam też jest pokój, tam jest jeszcze łazienka, super w ogóle zrobiona rewelka. Tu jest taki tarasik. Mało taki roślinny, fajny. Tu jest jakieś pomieszczenie, w ogóle to jest też, część jeszcze nie jest wyremontowana, bo to wszystko jest dopiero w trakcie robienia. I tak z tej strony, tam u góry, też będzie pokój dla wolontariuszy i pracowników ogólnie. Tam również, tam są toalety. Tu się idzie tam na dół. Tam jest sala właśnie, dwie sale do jogi jest i nie tylko do warsztatów, które będą dopiero jakoś organizowane. Tak, jest sala dla mężczyzn i dla kobiet. I plus jeszcze tam z przodu od samego morza są jeszcze dwa apartamenty. Także, a tu jest taki mega duży taras. Super. Zapasik taki. No. Tam są góry. O właśnie tu stąd można widzieć, tam jest, tu akurat widać salę, sala dla kobiet, tam jest na dole. To się idzie właśnie dołem. Tu pode mną, gdzie ja teraz stoję, pode mną jest sala dla mężczyzn. No i tu jest kolejny mega duży taras. Leżaczki z palet widzę zrobione. Tam też leżaczki. Taki sobie Daszek i o, to plaża. Tym razem plaża, no. Wyszłam z farmy i teraz troszeczkę popracuję bardziej z wodą. Super, bo jest blisko do miasteczka, bo to nawet nie jest miasto, tylko miasteczko. Są sklepy, jest gdzie sobie pobiegać. Tutaj widzę też chłopaki mają, chłopaki, panowie w sumie, mają sprzęt do ćwiczeń. Super, super, bardzo się cieszę, bo dają mi wolną rękę, żebym sobie tu robiła co chcę, mogę gdzieś coś pomalować, byle po prostu mieli coś zjeść po treningu, no i to jest moja cała robota. No, super, cieszę się. Także znowu zachęcam do próbowania życia, do próbowania czegoś nowego, tak? Ja na farmie miałam bardzo dobrze, ojejciu, w tym karawanku super. Ale też już stwierdziłam, że po prostu, kurczę, jestem młoda, życie stoi otworem, tak? Więc czemu nie spróbować czegoś jeszcze? Troszkę właścicielka nie cieszyła się z tego, że wyjeżdżam, bo bardzo ją rozpieszczałam. Rozpieszczałam, no, masaże codziennie też. Bardzo była zadowolona z mojej pracy. No smutno się zrobiło, ale powiedziała, że ma nadzieję, że chociaż kiedyś ją przyjdę odwiedzić. Także bardzo miło też słyszeć takie słowa od ludzi. Ja też jestem bardzo jej wdzięczna, bo naprawdę to było to, czego potrzebowałam wtedy w tym momencie. Fajnie się połączyłam z naturą, z mango, z awokado, super, super praca wewnętrzna, spokój, cisza. No, a teraz nowe miejsce, też tu jest spokojnie. I jest, tutaj czuję większy taki luz, bo tam Emily takie bardzo sztywne zasady miała, które jakoś specjalnie mi nie przeszkadzały, bo w sumie też żyję z takimi zasadami, dla mnie to było normalne. Ale jednak taka nutka presji była z góry narzucana, a tu czuję się po prostu taki luz totalny, nie? Że no, takie pełne zaufanie, że rób co chcesz, Tak, byle tylko dobre jedzonko było. <laughs> Co mi też pasuje, bo lubię gotować i lubię też, jak ktoś, wiadomo, jak każdy, tak? Jak ktoś może posmakować pyszności, które jestem w stanie zgotować, że tak powiem. Także super, no, super, jestem podekscytowana i też widzę tutaj duży potencjał. Fajną rozmowę też mieliśmy, tu jeden z panów właśnie wolontariuszy, on kurczę, no bardzo, bardzo uduchowiony, bardzo i fajny projekt prowadzi przez internet, w co będę chciała się też zagłębić. A drugi pan jest w ogóle z Teksasu, to jest właściciel z Teksasu. <laughs> No, śmieszny, starszy pan też przeszedł w sumie raka, że tak powiem, zwalczył go dwa razy. Bardzo dobrze się trzyma, ćwiczy, też właśnie się cieszy, że jestem weganką, bo on też, ale że on nie wie, jak przygotowywać potrawy, więc nie, <laughs> jakoś się wypełnimy, no uzupełnimy się, no. Dobra. Tak to jest u mnie. Cieszę się. Biorę się kurczę za ogarnięcie swojej kuchni, pokładam sobie co i jak mi pasuje, bo to jest teraz moje królestwo. <laughs> Kuchnia. <laughs> Dobra, trzymajcie się cieplutko i nie bójcie się robić zmian. Power jest. Bye! <laughs>